Schody Selaróna to niezwykle barwny akcent w sercu dzielnicy Lapa w Rio de Janeiro. Za projektem tych schodów stoi niejaki artysta Jorge Selarón, pochodzący z Chile. Schody Selarón mają sto dwadzieścia pięć metrów długości, spore przewyższenie i dwieście piętnaście stopni. Są pokryte ponad dwoma tysiącami płytek pochodzących z ponad sześćdziesięciu krajów świata. Selarón podzielił je na sekcje. Gdy kończył jedną, zabierał się do pracy nad kolejną. Swoje schody uważał za dzieło nieskończone, które miało zostać zamknięte wraz z jego śmiercią. Z początku nie miał on żadnej wizji czy koncepcji, tym bardziej nie chciał budować żadnej atrakcji turystycznej. Jego planem było odnowienie schodów prowadzących wzdłuż jego domu. Schody pokrywają płytki niebieskie, zielone i żółte, kolory brazylijskiej flagi. Selarón tak się wkręcił w ten projekt, że zaczął wyprzedawać swoje obrazy, aby móc sfinansować projekt. Po jakimś czasie całe schody były pokryte lustrami i kolorowymi płytkami i mozaikami. Na tę chwilę schody pokrywa ponad dwa tysiące płytek z różnych części świata. Początkowo płytki pochodziły z placów budowy czy śmietników. Kiedy dzieło się rozrosło, Selarón otrzymał od odwiedzających płytki z różnych zakątków świata. Budowa schodów zaczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i trwała do dwa tysiące trzynastego roku. Artysta pochodzący z Peru, urodzony w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, podróżował po wielu krajach. Mieszkał w ponad pięćdziesięciu na całym świecie. Potem przyjechał do Rio i właśnie tam postanowił osiedlić się na stałe. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zdecydował się odnowić słynne teraz schody. Codziennie widziany był na schodach, za dnia pracując i realizując założony cel, a w nocy udzielając się towarzysko. W dwa tysiące trzynastym Selarón został znaleziony martwy na schodach. Po tym czasie jego dzieło zyskało na popularności. Schody występowały w teledyskach gwiazd takich jak U dwa czy Snoop Dogg. Opisane zostały w National Geographic, na przykład wystąpiły nawet w serialu i nieraz w filmie.
To miejsce stało się symbolem miasta. Schody Escadaria Selarona zaczynają się od ulicy Joaquima Silvy i ulicy Pinto Martins, oficjalnie zwanej ulicą Manuela Carneiro. Biegną po dzielnicach Lapa i Santa Teresa w Rio de Janeiro.
Ze schodów Selaróna pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na następne odcinki z P P T V po Ameryce Południowej. Do widzenia.